Siemano widzowie, z tej strony Nonszalancki Rybak. I dzisiaj będziemy podczas nagrywania odcinka, właśnie nagrywam odcinek, gdzie jest eksperyment od ile, znaczy od startu, ile godzin zdobędę secreta. Zobaczymy. Jak na razie mam tak, do konkursu dla Was na dzisiejszego live'a jest, można powiedzieć, że jeszcze nie wiem, ale będzie. Na pewno będzie do konkursu na 20 subów Los Crocodilitos, a to będzie na 25. Więc opłaca się. Ja na chwilę tutaj ten. Oj. Oj. No co się dzieje z tym? Steal a Brainrot Discord. Poszukamy sobie jakiegoś Discorda ze Steal a Brainrot. Dobra. Dobra. Mamy. Tutaj mamy. I tak. Spersonalizuj twoje doświadczenie. Ja pomiń. Event and giveaways. Rozumiem. Dobra. A więc tak. Trading. La Grande. To są trady. Ale dobra. To nie wiem, o co tu chodzi.
Ale widzę, że to jest Frigo Camelo, ale mnie takie brainroty nie interesują. Idę sprawdzić ten, ile jest osób na live. Pewnie zero, bo jestem gówniany na YouTube. W co ja weszłem? YouTube. On zacina. Oj, widzowie. Coś mój internet szwankuje. Dobra, teraz jest git, zmniejszyłem tylko grafikę. Dobra. Jest nasz ten. Wyłączę sobie to. I dobra. Znaczy, a tylko w tej rozdzielczości. To jest najlepsza rozdzielczość. No i dobra. Lecimy z tym. Czekamy i czekamy. Dobra, to w tym czasie jak czekamy, to w sumie nie wiem co, ale dobra, w tym czasie jak będziemy coś czekać, będziemy słyszeć, to pójdziemy zrobić na przykład reakcję na jakiś film. Jaki? Testujemy obrzydliwe jedzenie? Nie. Dobra. Szoty Ginolda. Kurde, Ginold jak leci. Aj, po Ginoldzie. Anioł.
Nie no, Gino, nie patrz. Będziemy murem za Ginoldem. Nie patrz, Ginold. No to mocno, Ginold. Też nie wierzę. Ginold GTA RP. Ginold, jaki prime. Jaki aim dobry. Ty, Ginold z CS-a się nauczył. I ja pierdzielę, Ginold. No właśnie dostali. No. Świętej pamięci. Jaką miał? Nie, to nie był Jacek. Nie wiem, ten co grał w Lombardzie. La Grande Combinazione.
Dobra, szybko nakręcę TikToka. Znaczy nie TikToka, tylko tego. Konkursik. Siema widzowie, to znowu ja i chciałbym was poinformować o konkursie na Los Crocodilitos. Jeżeli pod tym filmikiem w sumie, albo shortsem, zależy jak to zrobię, będzie 50, no tak nie wiem, 50 wyświetleń i tak dojdzie mi z 15 subskrybentów, 15 subskrypcji, to rozdaję Los Crocodilitos na live'ie. Więc jeżeli ty chcesz, widzu, ty mój widzu, ty nonszalancki widzu rybaka, wygrasz jakie Los Crocodilitos, to zapraszam cię, śledź moje filmiki, śledź moje live'y. A teraz ja się z tobą żegnam i zostaw suba i lajka. To się będziesz widział. To w swojej bazie w Steal a Brainrot będziesz miał Los Crocodilitos. Elo. Dobra. Mamy tego. Shortcik. Shortcik. W sumie ja mam pomysł. Co zrobię? Tutaj jest trading jakiś. Dobra, nie wiem. Poczekajcie, bo nie wiem, czy to działa.
No to dobra, po prostu tak. Tutaj macie mój nick i on tak sobie będzie. Idziemy oglądać dalej. Czemu ja wyszedłem? Wszystko działa tutaj? Witam! Witam! Przypinam wiadomość. Hej! Witam! Pierwsza osoba. Cześć! Jesteś jeszcze? Jesteś jeszcze na moim live'ie? Cześć, osobo. Widzu. Cześć. Dziękuję. Dobra, idziemy oglądać dalej. To już było, to też było, to było, to było. O. Nie no, Ginold. Buraczek. Patrzcie na tą żyłę, co ma tam na głowie. Ej, poczekajcie. Patrzcie to. To, a burak. To, a to. To samo. Sprawdzamy, czy jest jeszcze ta osoba, czy odpisała cokolwiek. Nie ma. Cześć. Miło cię było widzieć na moim kanale. Pokaż mi swój kanał. Niestety.
Ale jest, była osoba. Patrzymy sobie, czy nic nie dropło. No nie, no nie ma nic. Nie! O, co tam było? Co tam było? Co tam było? Co tam było? Widzowie, nie. Nie, co tam było? Ja takich rzeczy nie mogę pokazywać. Dobra, muszę to. Dobra, wysyłam tutaj. Everyone. I tu wywaliłem everyone'a. Tu jeszcze wywalę everyone'a. Everyone. No i tutaj jeszcze wywalę everyone'a.
Może w końcu jakieś swoje community zrobimy. Zobaczymy, czy coś się powiększyło. Chociaż o jedną osobę. Chociaż wątpię, że o tej godzinie. Mam 3 subskrybentów. Jest. 3 subskrybentów. Pokaż mój kanał. Znaczy, pokaż mi moje YouTube Studio. Kto mi został ten, kto mi dał subskrybera? Ej, no nie pokaże mi, kto mi dał subskrybera. Do wygrania Los Tralaleritos. Zbieram tutaj rzeczy. 64 biliony. On się spać chce, widzowie. Wiem, że pewnie zero osób jest na tym streamie. A jest dwie osoby?
Kurde. Klasa. Dwie osoby na pewno są? No są dwie osoby. No i dobra. A nie, już jedna. No i co? Ogólnie to jeżeli wy chcecie wygrać na przykład takiego Los Trala, nie Tralalitos, Los Krokodilitos, to wiecie, co macie zrobić. Subik, like, komentarz. Ale w sumie komentarze nie zostawicie, bo nie ma jeszcze filmu. To subik i like pod tym live'em. Poczekamy sobie jeszcze tutaj do tego. Może da coś fajnego. Będziemy kończyć live'a. Niestety, widzowie. Ale jest za późno, żeby się wybić. Będziemy musieli ogarnąć coś tralalero. O nie no, szpilumbiro, golumbiro. Nie chcę tego główienka. Dobra, to ja się z wami żegnam. Siemano, cześć widzowie. Trzymajcie się.